Pragnę przypomnieć, że Polska to jest rzeczywiście kraj tolerancyjny. Plus zamiast sprowadzać repatriantów z Ukrainy, woli sprowadzić jakichś brudasów z Syrii, żeby nam tutaj wprowadzili islamizację, bo nie wierzę w to głęboko, że oni tu przyjeżdżają do pracy. Nie wierzę w to, że oni tutaj uciekają przed wojną.
Co za szmaty! A nie imigranta!
Chcemy repatrianta, a nie imigranta!
Błędy polskie, no ale przede wszystkim błędy Zachodu widać, jakie rzeczy dzieją się w innych krajach Europy. W Szwecji na przykład, od kiedy zaczęto wprowadzać imigrantów z Afryki, Bliskiego Wschodu, liczba gwałtów i morderstw w Sztokholmie wzrosła. Prawdopodobnie jest tylko miasto, które na drugim miejscu na świecie, jedynie jakieś miasto w Afryce ustępuje Sztokholmowi pod tym względem.
By najpierw polski rząd zajął się swoimi rodakami, a później zagranicznymi, jakby to powiedzieć, przybyszami. No i po prostu najpierw swoje sprawy, a później dopiero o innych trzeba pomyśleć.